Witam wszystkich! Przedstawiamy kolejny tutorial firmy Autodoc, przedstawiający wymianę części samochodowych. Przed rozpoczęciem oglądania filmiku włącz napisy. Dziękujemy. Narzędzia potrzebne do wymiany. Nie przegap naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj oraz ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. Do zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. jesteś zainteresowany produktem. W jego opinie znajdziesz wszystkie potrzebne linki. Pomóż nam być jeszcze lepszym. Pozostaw swoje komentarze. Dziękujemy za oglądanie. Napisz w komentarzach, jeśli dany filmik był dla Ciebie przydatny. Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.